Cześć, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo gorąco w ten piątkowy wieczór, można rzec. Na wstępie, oczywiście powaga, chciałbym serdecznie podziękować, bo właśnie pękło mi 1000 osób, które mi obserwują. Bardzo serdecznie Wam dziękuję, że kliknąłeś tam, co Ci nie kosztowało i zasubskrybowałeś mój kanał. Dziękuję. 1000 osób, jedynka z pięknymi trzema zerami. No super, dziękuję. Czyli mam taką świadomość, że to, co robię, komuś się przydaje. Dlatego będę to robił jeszcze, jeszcze, jeszcze i coraz więcej. Przejdę niedługo na nową halę, więc się zaczną, mam nadzieję, super odcinki. Oczywiście też koniecznie, moi drodzy, muszę podziękować mojemu wujasowi, no bo taka odbudowa bez niego, no to by się nie odbyła. Uzupełniamy się między sobą, moi drodzy, zaraziłem go marką Suzuki. I co jest najlepsze, moi drodzy? Na połowę października mamy kolejną odbudowę, a po tamtej odbudowie mamy kolejną odbudowę. Więc, moi drodzy, dosyć, że mechanika Suzuki, mechanika Mitsubishi, to także odbudowa newralgicznych miejsc, punktów, ale nie tylko. Reparaturki, progi, łącznie z hydropiaskowaniem podwozia, konserwacją i zrobienie tego wszystkiego rzetelnie. Najważniejsze, jak dla siebie. Szanujmy tą markę, dopóki jeszcze jest co ratować. Ratujmy ile można. Moi drodzy, zbliża się weekend. Już tak naprawdę jedną nogą jesteśmy w weekendzie, a każdy z Was pewnie ma coś do roboty. Czy to przy swojej Suzuki, czy może też i przy innym aucie. Ja, moi drodzy, weekend spędzam z tą złotą damą. Ta złota dama przeszła naprawy blacharskie, newralgicznych punktów, miejsc. Ale moi drodzy, teraz w weekend będę się nad nią wyżywał. Oczywiście przy użyciu takiego grzebienia, przy użyciu powietrza trzeba zbić porządnie wszystkie elementy z rdzy, z tej grubej rdzy. Naprawdę w tym odpadają fragmenty rdzy dosyć grube, które no nie potraktuje się piaskarką, nie. Moi drodzy, albo przy użyciu grzebienia, albo przy użyciu młotka ręcznego trzeba to obić z tej grubej rdzy. No niestety, jak się nie zadbało kiedyś, to teraz jest więcej pracy, ale nieważne, ponieważ Za miesiąc ten samochód już będzie jeździł i będę się cieszył i zapomnę o tym, co było przy tym aucie. Bo jazda Grand Vitarą dwójką naprawdę jest tak przyjemna, piękna, może i nie dla każdego. Znajdą się, moi drodzy, ludzie, którzy będą klnęli, którzy powiedzą: panie, pomaluj na zielono, rzuć w trawę. No nie, te samochody mają charakter, mają charakter. Siedząc w tym samochodzie, siedząc w Grand Vitarze dwójce, no czujesz się w jakimś stopniu bezpiecznie. Dobra widoczność przez szyby, dobre, duże lusterka zewnętrzne. Poradzi sobie i w terenie, i dojedziesz sobie do lasu na grzyby. Nie musisz się bać, że gdzieś się zakopiesz, że gdzieś uderzysz podwoziem. Co do silników, moi drodzy, no różnie, przeważnie jak dbasz, tak masz. Ale samochody, tak jak powiedziałem, z charakterem. Kto ma, to wie, że na chwilę obecną nie zamieniłby na nic innego Grandzi dwójki. Ja też. Ja oczywiście też bym nie zamienił na nic innego. Oczywiście mam jakiś inny model marki Suzuki, ale Granda musi w rodzinie być. No moi drodzy, no musi być. Ten samochód ma naprawdę coś takiego w sobie, że przyciąga każdego kierowcę za koło właśnie tej Grandzi. Dobra. Młotkowanie, młotkowanie. Po młotkowaniu, moi drodzy, zrobimy hydropiaskowanie. Hydropiaskowanie. Co to jest hydropiaskowanie? Tak jak mamy zwykły karszer z wodą, myjemy sobie samochodzik, no to oczywiście ciśnieniem wody myjecie sobie podwozie, raczej podwozie też trzeba myć, ale myjecie nadwozie, karoserię. No i oczywiście, moi drodzy, i przy tym strumieniu wody będzie też leciał dodatkowo piasek. Dlatego to się nazywa hydropiaskowanie. Więc pierw młotkujemy, później karchera z taką, moi drodzy, końcóweczką. Zobaczcie. Taką końcóweczkę sobie podłączymy pod pistolet Karchera. Tutaj z tej strony będzie podłączony przewód. Przewód, który będzie podłączony później do butli. Do butli, w której będzie ciśnienie. Ciśnienie z kompresora takiego, który nabija powietrze, kompresor powietrza. No i ten tutaj zbiornik, moi drodzy, będzie ten przewód końcowy podłączony pod tamtą dyszę Karchera. Tutaj tym zaworem będzie wprowadzone powietrze, 3 bary z kompresora powietrza, więc tutaj będzie w tym zbiorniku powietrze. To powietrze będzie wypychało piasek tutaj przez ten wąż u góry. Tutaj tą rączką, tym zaworem będziemy sobie regulowali strumień przepływu tego piasku.
No i tak nam się zrobi hydropiaskowanie, czyli woda połączona z piaskiem. Tylko musi być karcher, no dobry, wydajny, musi mieć duże ciśnienie. Zrobi to naprawdę dobrą robotę. No jest trochę, będzie trochę chlapaniny, będzie trochę bałaganu, no ale no niestety, chcemy odświeżyć, no to musi to nas niestety pracy troszkę pokosztować. Pokażę Wam teraz, jak wygląda już tak totalnie odbudowana grandzia przed jeszcze piaskowaniem. Jest tutaj wszystko wstawione, oczywiście no była rzeźba, było dorabianie, no ale jest pancernie, efekt się udał pancerny. Najważniejsze, że wszystko jest na swoim miejscu, jest mocne, solidne, jeszcze niezabezpieczone, otwory na te mocowanie podstaw wzdłużnych wahaczy, nowe gwinty. Jest to zrobione no pancernie, no taka była mowa, że to ma być pancerne, to ma przeżyć no wszystkie elementy Grand Vitary. No tutaj niestety jest to bardzo bolesne miejsce w Grandziach, no i tutaj poszliśmy naprawdę na całość. Jest to już obszlifowane, tutaj to wszystko jest w rdzy, będziemy to wszystko likwidować. Tutaj mamy drugą stronę, prawą, tu oczywiście jest zamknięte, mamy otwory, aby nie żałować wosku, preparatu, który no ma tam tą blachę w środku zabezpieczyć. To wszystko, moi drodzy, trzeba obstukać. Tutaj widzimy konserwację, to było tylko zatuszowanie przed sprzedażą. To wszystko też, moi drodzy, trzeba porządnie zbić. To są grube ilości rdzy. Tutaj dziury nie powinny się pojawić, ponieważ to jest gruby metal, ale no niestety obić trzeba, bo jeżeli nie obijemy, to możemy sobie piaskować, czy to samą piaskarką, czy to hydropiaskarką. Nie, to trzeba pierw wstępnie obić, moi drodzy, obić tym młotkiem, niech ta warstwa rdzy po prostu odpadnie. Jeżeli pojawi się dodatkowa jakaś dziura, no to oczywiście na bieżąco będziemy no łatać. Będziemy łatać, nie pozwolimy, żeby tutaj jakaś dziur została. Oczywiście to też jest wszystko szlifowane. To, moi drodzy, jest tylko i wyłącznie wizualny efekt. To jakoś bardzo nie wpływa na wasze bezpieczeństwo. Oczywiście no, musi cieszyć oko. Będzie to ładnie pomalowane, ale to jest kosmetyka. Najważniejsze, moi drodzy, no, jest to, ponieważ spotkałem się już, że ten wahacz po prostu się klientowi oderwał, koło się przekosiło, no i było niebezpieczne.
Oczywiście dalszy plan jest taki: najpierw młotkowanie, potem hydropiaskowanie, później jak już to będzie takie wilgotne, oddmuchane, przy okazji będzie oczywiście umyte, bo będzie to też robione przy użyciu wody, więc też tam obmyję po niektóre rzeczy, kanały, elementy, ale oczywiście bez piachu też obmyję podłużnicę ciśnieniowo wodą, wymyję, wypłuczę ten piach z wahaczy, z tych wszystkich takich miejsc, żeby tam wszystko było też usunięte. Co później, moi drodzy? Oczywiście zostaną naloty rdzy, gdzieś tam zaawansowana rdza, którą tutaj widzicie, no będzie gdzieś tam towarzyszyć w tych blachach, więc później pójdzie neutralizator, moi drodzy. Środek, który ma za zadanie zatrzymać rozwój rdzy. Ale moi drodzy, nie tylko ten środek stosujemy z zewnątrz. Ja, moi drodzy, ten środek oczywiście rozrabiam z niedużą ilością wody, bo według procedury, według zaleceń można tam ileś do iluś środek rozrobić. Neutralizator rdzy. Polarust czy coś takiego. To są litrowe bańki i bardzo fajna powłoka się robi, ponieważ to po kilkunastu godzinach robi się czarne i tak jakby się dotykało, to jest taka troszkę, można powiedzieć, żywica. Bardzo, bardzo jest wydajne i co najważniejsze efektywne, bo już nieraz stosowałem. Tylko ja tak, do takiej ropownicy, moi drodzy, rozrabiam ten środek i, moi drodzy, po tym wszystkim każdy otwór technologiczny wlewam, wsikuję. Moi drodzy, nie żałuję. Kupuję tych puszek litrowych kilkanaście i wprowadzam do profili. Do profili najpierw. Niech od środka też będzie przyhamowanie tej rdzy. Naprawdę super polecam Wam, bo no robiłem już niejedną grandzie i do dzisiaj cieszy się naprawdę jeszcze swoją żywotnością i nie ma tragedii, więc nie żałuję. Nie, że od razu daję wosk w profile zamknięte. Nie, moi drodzy, wosk to jest element, środek ochronny, który pozwala dobrze wydostać się w wodzie, jeżeli oczywiście nie są zapchane kanały i nie jest tam zabłocone. Pierw neutralizator, później dopiero, i to nie w ten sam dzień, na drugi dzień po dwóch dniach, jak to wszystko wycichnie, ten neutralizator wejdzie w proces chemiczny i dopiero tak, kilkanaście puszek wosku w profile zamknięte, wosku w kolorze bursztynu czy w jakiegoś innym kolorze. No a potem oczywiście dopiero środki konserwacyjne, też tam porządne. Co jeszcze, moi drodzy, jeżeli Tutaj mamy te spawy wykonane, tutaj spawy, łączenie blachy z blachą. To też taki Wam mogę polecić fajny środek. Jest dosyć kosztowny, ale jest naprawdę godny uwagi. To mi tam kiedyś polecił dobry blacharz, bo środek to jest Dintrol. Dintrol. Taki środek, to jest dobry środek, moi drodzy, na spawy, na jakiekolwiek spawy, na łączenia. A jeżeli byście na przykład robili blachę na zakładkę, to między zakładką, moi drodzy, kolejny środek dobry to jest taki otóż tu. To jeżeli robicie na zakładkę blacha z blachą. Dobry środek też tutaj taki inżynier, blacharz po prostu polecił, sam od niego kupiłem, bo stosuję te środki, więc wiecie, ja też tam gdzie staram się, gdzie mogę zaczerpnąć wiedzy od ludzi mądrych, no bo moi drodzy, całe życie się człowiek uczy. Jak to fajnie móc już bezpiecznie podstawić łapy pod Grand Vitarę dwójkę, bo przez ostatnie miesiące stała oto na tych dwóch słupkach, aby można było cokolwiek robić przy tych punktach newralgicznych. Moi drodzy, teraz już stoi bezpiecznie, pewnie na podnośniku, a łapy, moi drodzy, z tyłu są już pod tymi miejscami odbudowanymi. Już jest podniesiona na podnośniku. Pamiętam ten moment, jak nie było gdzie podnieść, moi drodzy, było tak tutaj krucho, progi były kruche, że nie byłem w stanie tego podnieść. Ale oczywiście podczas napraw samochód z tyłu był osadzony tutaj na tych elementach tylnego wózka, tak aby oczywiście te łapy nie przeszkadzały i można było swobodnie, spokojnie wykonać swoją porządną robotę. Teraz zobaczcie, łapy normalnie są pod mocowaniami, tak aby ten samochód już był wyżej, żeby mógł dalej wykonywać dalszy etap napraw. No to wszystko, moi drodzy, trzeba obić, opłukać, wypiachować. No i jeszcze na pewno pożyje długi czas. To wszystko, zobaczcie, wszystko trzeba usunąć wszędzie. Tam, zobaczcie, przy MacPhersonach, tam u góry. Nie wiem dlaczego, ale przód dostaje mniej po tyłku, jeżeli chodzi oczywiście o karoserię, niż tył. Tył jest najbardziej zarażony. No tył zawsze, jeżeli coś nie było nigdy robione, wygląda w taki sposób, a nie inny. Zobaczcie, to usuniemy, tego w ogóle nie chcę, nie potrzebuję, tam trzeba tą podłogę, wnękę porządnie też zrobić, zabezpieczyć.
No, bliżej na pewno niż dalej. Więc nic, życzę Wam serdecznie miłego spokoju. O, lampka jeszcze. O, lampka też fajna, moi drodzy, pach. O, życzę Wam wspaniałego, spokojnego weekendu. Popracujcie przy swoich Suzukach. Ja, moi drodzy, zmagam się przez weekend ze złotą strzałą. Dzięki za 1000 subów. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!